Zastanawiam się, czy to jest tak, że obrazy z przeszłości, te najwcześniejsze, te pierwsze, siedzą tak mocno, że później się ich szuka albo wraca, albo w jakiś sposób naznaczają, czy nie? I jeśli myślicie o baśni i myślicie o pierwszym zdarzeniu z baśnią w obrazie, pamiętacie, co to było, czy nie?
Ja doskonale pamiętam czasy, kiedy książki oglądałam, bo nie potrafiłam ich jeszcze czytać. Musiałam mieć mniej niż pięć lat. I sama wymyślałam historię do ilustracji i tak na moim stoliku nocnym leżały rzeczywiście ilustrowane przez Szancera książki i absolutnie to jakby do, dopełnienie do najdrobniejszego szczegółu. Byłam pewna, że on daje nam po prostu okno w istniejący świat. Nie, nie że wziął kawałek papieru, tylko że ta uliczka w małym duńskim miasteczku ciągnie się gdzieś dalej, że, że to było tak pełne, tak, że, że miałam świadomość, że tak jak jest prostokąt ilustracji, to my zaglądamy jak przez okno. On nam po prostu udostępnia, do, daje nam dostęp do, do fragmentu tego świata i to mnie absolutnie zachwycało. I szczerze mówiąc, ja sama lubię nawet to zamknięcie w prostokąt. Nie, yy, bardzo cenię też książki, które yy, jakoś tam te kompozycje wyważają, tekst i ilustracje na rozkładówce, ale też myślenie właśnie, że albo otwieram drzwi do jakiejś historii, odwracając stronę, albo że właśnie ten kadraż prostokątu to mnie jakoś zawsze ujmowało i, i sama też y, takie sztuczki staram się robić.
Ja się zastanawiam trochę teraz, bo nie mogę sobie przypomnieć właśnie jakiejś ilustracji związanej z baśnią. Yy, u mnie w domu nie, że nie było książek wcale, tylko że było ich mało, a poza tym zostało od razu zakwalifikowane, że nie są dla mnie.
Mhm.
I naprawdę nie były, bo sprawdziłam później.
No, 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 no.
<laughs> I tak naprawdę to ja musiałam sobie dorabiać z natury ilustracje. I to chyba mi trochę zostało, bo pierwsze obrazy, także wolę powiedzieć obrazy niż ilustracje, które się, które pasowały albo przychodziły wtedy, kiedy miałam pierwszy kontakt z baśniami, to były y, obrazy z otoczenia, naturalnego otoczenia, czyli pejzaż. Lasy, jeziora, drogi polne, y, pola, trawy, zwierzęta i tak dalej. Ja to sobie sytuowałam po prostu we wsi, tam gdzie mieszkałam u moich dziadków, tak? Tak jak babcia opowiadała jakąś tam bajkę, to ja od razu ciach, gdzie to, gdzie to mogłoby być, a tam. I dla mnie to były prawdziwe miejsca. Jak babcia opowiadała Czerwonego Kapturka, to ja naprawdę bardzo długo myślałam, że to była dziewczynka, która tu kiedyś mieszkała i która naprawdę spotkała wilka.
I moja babcia <laughs> taka była, że mi mnie w tym utwierdzała, bo, bo jak ja pytałam, no a na której drodze, to babcia mówiła, a tam. Ja miałam ilustrację na żywo i przez
Ale jakaś,
Mhm.
bardzo, bardzo długi czas.
ale jakaś schiza była w związku z tym, czyli piernicza tam nie idę, bo będzie wilk?
Nie?
Pójdę.
Nie, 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 nie.
Pójdę, bo będzie.
Nie, bo oczywiście nie, nie, że ani że pójdę, ani że nie pójdę. Trzeba było czasami iść i wtedy <laughs> ściskałam pół dupki i szłam po prostu. Albo recytowałam coś sobie w głowie, żeby tylko e, nic mi się nie stało. E, ale taka, ale to nie było aż takie groźne. E, prawdziwa schiza się wiąże z zupełnie e, czymś innym i też prawdziwym wyda- wydarzeniem, która jest w innej książce, która może się wkrótce ukaże, więc nie opowiem.
Pani Iwono, jakiś wniosek? Bo pani, pani Iwona się podzieliła. Mamy dzieciństwo, mamy pierwsze wspomnienia, ale ja się będę czepiać tego obrazu.
Mhm.
Bo jeżeli mówimy o ilustracjach i mówimy o baśniach i jeżeli mamy sobie wizualizować, tak jak dają nam artyści pewne podstawy, czy wrzucają coś do naszej głowy, to ja wciąż poszukuję takich momentów u artystów, autorów, twórczyń, twórców i tak dalej, takiego momentu, który jest świadomym wyborem albo takim świadomym zachowaniem obrazu.
Mhm.
I zawsze sobie przypominam królową, królową śniegu Szancera, która jest dla mnie absolutnie przerażającą, a równocześnie najpiękniejszą postacią na karteczce w książce, którą widziałam i ona ze mną zostaje zawsze. Mam ją wyciętą ze starej książki, ona po prostu jest.
Mhm.
I to jest coś, co we mnie pracuje od lęku, przez fascynację, przez wpatrywanie się bez sensu i tak dalej, i tak dalej. I zastanawiam się, gdzie u was były takie momenty, które być może się pojawiły gdzieś później w twórczości, a na przykład złapałyście się na tym, że kurczę, przecież ja to widziałam trzydzieści lat temu, na przykład.
Mam zbiór książek dla dzieci i przyznam się, że kryterium są dla mnie ilustracje, znaczy nawet świetnego tekstu, najlepszego, jeżeli jest zilustrowany w sposób, nie wiem, krzykliwy, banalny, nie, niegodny tego tekstu, nie, nie wezmę do swojej biblioteczki. Mam też wydania stare, tak? Albo moje własne książki, albo podkupione gdzieś tam na, na Allegro. Um, ale nawet teraz zgubiłam, bo tak sobie wyobraziłam tę swoją e, bibliotekę.
Bibliotekę.
Ma, mam swoje ukochane ilustracje i, e, i wracam do nich i e, też na pewno Państwo znacie ten dreszcz. E, Kiedy trafia do rąk książka, o której się zapomniało i nagle przeglądając w antykwariacie albo właśnie przyjdzie, otwiera się InPost paczuszkę I wśród pięciu książek jest taka, której pamięta się okładkę, ale każda strona to jest po prostu wehikuł czasu. To są skrzydła, które przypinają nam się u ramion i przenoszą nas w te emocje, w to przejęcie. Jakby dla mnie też kontakt z książką właśnie był jakby na początku taki dwuetapowy, że ja najpierw oglądałam te ilustracje i analizowałam, a potem poznawałam jakby rzeczywistą treść. I muszę powiedzieć, że też ilustratorzy lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, takich książek miałam najwięcej, byli niezwykle odważni. To, to, to były też tak czasem no, wpółabstrakcyjne ilustracje, tak lekkie, że nie wiem, czy one przeszłyby dzisiaj. Tak? One są awangardowe. I tak w takiej, to znaczy myślę, że to działa też na sentyment, że wydawca, kiedy decyduje się na wydanie fantastycznej książki Stannego na przykład, wie, że dwieście tysięcy egzemplarzy, które było wydane w latach siedemdziesiątych, sprawi, że ktoś powie, o jej, miałam tę książkę, muszę ją pokazać swoim dzieciom, albo ja chcę ją jeszcze raz mieć.
Myślisz, że nie? Mhm. Mhm. Mhm.